Nisko stał na nogach, wiedziałem, że to miał jakiś MMA, kickboxing, był strasznie pochylony, leciał do przodu, trzeba było go troszeczkę poklinczować.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec, jesteśmy na Magazimm Boxing Night w Dębicy, gdzie Paweł Róg po raz drugi z rzędu praktycznie w Dębicy znokautował swojego rywala.
Czasówka w drugiej rundzie, fajnie, udało się. Rywal, kurczę, troszkę niewygodny, nisko stał na nogach, wiedziałem, że to miał jakiś MMA, kickboxing, był strasznie pochylony, leciał do przodu, trzeba było go troszeczkę poklinczować. No i później jak już go złapałem, to już nie wypuściłem, że tak powiem.
Paweł, Dębica to takie twoje szczęśliwe miejsce?
O dziwo tak.
A jak będziesz wspominał tą walkę? No bo każda jest inna. Jaka będzie ta dla ciebie?
Wiesz co, no ta była wyższej kategorii wagowej, fajnie, byłem spokojniejszy, nie musiałem tyle, że tak powiem, pompować w dół, także o wiele spokojniejsze przygotowania, mniej nerwów, myślę, że wszyscy w klubie to odczuli, że no wszyscy po prostu wiedzieli, że jest spokojniej, zdecydowanie spokojniej. A jak to odczuwam? Czułem się silniejszy i to jest zdecydowanie taki duży w ringu, to zawsze jak boksowałem, to czułem się taki drobniutki, prawda, a teraz to petarda. <laughs>
No i chyba nie boksowałeś sam, bo byli z tobą kibice.
Tak, oczywiście, no, zawsze są ze mną kibice. Bardzo mnie to cieszy, bo no, nie było jeszcze walki, gdzie, że tak powiem, że byłem sam, tylko zawsze było 5 osób jest minimum. To cieszy, mega uczucie, naprawdę.
Muszę zapytać, Paweł, czy to była twoja ostatnia walka zawodowa w karierze?
Wiesz co, myślę, że tak, ale jeszcze zobaczymy, bo no, nigdy nie mów nigdy, ale na ten moment chcę się skupić na szkole, na moich zawodnikach, moich i Pawła zawodnikach żadnego, ponieważ, kurczę, uważam, że im trochę mało poświęcałem czasu przez ten miesiąc, no bo zasuwałem sam i ciężko to pogodzić tak naprawdę, a to są chłopaki, którym trzeba poświęcić dużo czasu i uważam, że naprawdę będą boksować w przyszłości zdecydowanie lepiej nawet niż ja.
Ale możemy liczyć, że jeśli w Mielcu jakaś walka jeszcze będzie, to zobaczymy cię w ringu.
Jak w Mielcu będzie jakaś walka możliwa, to wtedy jeszcze założę spodenki, buty i jeszcze wskoczę i poboksuję.
Także apel do włodarzy miasta, żeby jeszcze kolejną galę zawodową zorganizować, by zobaczyć Pawła w ringu.
Ale minimum rok czasu, żebym teraz sobie poukładał klub, bo naprawdę chcę się skupić na tych dzieciakach. Mamy naprawdę fajną młodzież i trzeba wykorzystać ich potencjał.
Czy ta młodzież była dzisiaj z tobą?
Tak jest, kurczę, oni zawsze ze mną, dopingowali mnie, z niektórymi musiałem sparować w klubie, bo troszeczkę brakowało sparing partnerów w tej wadze, a chłopaki wchodzili każdy po półtorej minuty, dojeżdżali mnie, mega uczucie, naprawdę jestem mega wdzięczny, zresztą to jest super uczucie, jak te dzieciaki wszystkie w klubie są i po prostu bliżej mikrofon. Jak chłopaki są w klubie, kurczę, oni mnie napędzają, ja ich napędzam, zresztą tak to działa, jeżeli jeden chłopak przygotuje się do walki, reszta na niego patrzy, to wszyscy od razu zasuwają. To jest ten klimat.
Czy twoim celem, marzeniem będzie, żeby uczniowie przerośli mistrza?
Ja myślę, że to kwestia 2, 3 lat i naprawdę będą na wysokim poziomie. Zresztą już chłopaki są, już boksują w polskiej lidze boksu. Jedziemy za tydzień na Mistrzostwa Polski młodzieżowe, jadę z nimi, także myślę, że to czas, potrzebujemy czasu, nic więcej.
No i ten czas na pewno macie i tego wam życzę dużo sukcesów i dzięki za rozmowę.
Dzięki, na razie, cześć.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta 20 tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.